Dzień dobry, jest wtorek, 21 lipca. Rozpoczynamy cotygodniowy przegląd rynków towarowych według TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Na początek tradycyjnie spojrzymy na to, jak sytuacja na rynkach towarowych kształtowała się w ostatnich 5 dniach. Warto na pewno zauważyć, że niemal wszystkie surowce widoczne tutaj na tablicy z wyjątkiem bawełny zostały przecenione. Jest to m.in. wynikiem siły amerykańskiego dolara, który właśnie w ciągu ostatnich 5 dni zyskiwał wobec wszystkich pozostałych walut z grona G10, a z racji tego, że surowce także wyceniane są w amerykańskim dolarze, to siła tej waluty przełożyła się na spadki cen poszczególnych surowców i traciły właściwie bez wyjątku, bo ropa WTI spadła, notowania spadły o 4%, ropa Brent zniżkowała o 2%, złoto i srebro o ponad 4%, pallad nawet 6,5%, pszenica ponad 9% czy cukier 7,5%. Dziś zajmiemy się złotem, ropą, miedzią, a także kilka słów o surowcach typu soft, a dokładnie o kakao, a także o pszenicy i soi. Przejdźmy teraz jeszcze do analizy poszczególnych grup surowców, tego jak subindeksy S&P GSCI, indeksu S&P GSCI zachowywały się ostatnio. Widać, że już właściwie wszystkie subindeksy, a także indeks główny znajdują się pod kreską w tym roku. Oznacza to, że w stosunku do otwarcia na początku 2015 roku tracą. Najwyżej znajduje się indeks surowców energetycznych, który traci prawie 1,5%. Warto jednak wspomnieć, że jeszcze w maju czy też na początku czerwca zyskiwał około 15%. Z dość sporą przeceną surowców, właściwie metali przemysłowych, mamy do czynienia już od dłuższego czasu. Takie odbicie krótkoterminowe, które miało miejsce na przełomie czerwca i lipca, jest powoli znoszone i nadal metale przemysłowe pozostają najgorzej zachowującą się grupą surowców w tym roku. Próbują dogonić je surowce typu soft, jednak przecena tutaj w tym wypadku przekracza tylko nieznacznie 10%. Jeśli chodzi o surowce rolne, towary rolne, to tutaj odbicie jest już powoli znoszone. Na chwilę zdołały wyjść powyżej poziomu 100, czyli na plus, jednak w tej chwili są już przeceniane o około 6%, a systematycznie zniżkuje wycena metali szlachetnych, które tracą już niemal 6,5%. Przejdźmy teraz do analizy poszczególnych surowców i na początek złoto, na którym ostatnio dużo się zadziało. Mieliśmy do czynienia wczoraj z bardzo silną przeceną złota. Doprowadziło to do zejścia notowań złota nawet w okolicy 1070 dolarów za uncję. Wszystko to odbyło się w jednej minucie podczas handlu nocnego dla nas, podczas azjatyckiej sesji. Mieliśmy do czynienia z bardzo silną zniżką cen złota. Mówi się o tym, że około 2 miliardów dolarów zostało wycofane z funduszy ETF, które zajmują się złotem, srebrem, platyną i palladem, czyli metalami szlachetnymi. Widać także tutaj bardzo wyraźny odpływ z funduszy ETF zorientowanych na złoto, który miał miejsce wczoraj. Jeśli chodzi o to, co dalej z tym złotem może się zadziać, to na pewno nie należy wykluczać powrotu w okolice wybitej dolnej bandy tego trójkąta. Jednak naszym zdaniem w średnim terminie trend powinien być spadkowy i powinniśmy ujrzeć nawet jeszcze w tym roku poziom 1000 dolarów za uncję złota. Nie wiadomo jednak, czy nastąpi to bardzo szybko, czy też nieco wolniej, bo jeżeli będziemy do czynienia mieli z takimi silnymi zniżkami, to być może nawet jeszcze w wakacje poziom 1000 dolarów zostanie osiągnięty. Naszym zdaniem możliwe jest teraz podejście właśnie do dolnej bandy tego trójkąta i później powrót do spadków i systematyczne osuwanie się do poziomu 1000 dolarów za uncję złota. Kolejny surowiec to ropa. I na początek pozycja spekulacyjna na odmianie Brent, która wyraźnie wzrosła w tygodniu zakończonym w ubiegły wtorek, czyli tydzień temu właściwie dokładnie. Nie znalazło to odzwierciedlenia w cenach i właśnie przez to naszym zdaniem potencjał spadkowy dla ropy Brent jest jeszcze dość spory i ostatnie dołki, marcowe dołki mogą zostać osiągnięte. Niewykluczone, że w tym roku ponownie osiągnięty zostanie poziom 50 dolarów za baryłkę ropy Brent. Jeśli chodzi o pozycję spekulacyjną na ropie WTI, to tutaj mieliśmy do czynienia ze spadkiem, który oczywiście znalazł także odzwierciedlenie w cenach, ponieważ ropa WTI w ostatnich dniach Jak wspomniałem podczas omawiania tablicy, wyraźnie zniżkowała, a pogłębiona analiza tej pozycji spekulacyjnej wskazuje na to, że zredukowane zostały zarówno długie pozycje, a także doszło do wzrostu ekspozycji krótkiej na ropie WTI, czyli wszystko wygląda bardzo dobrze, jeśli chodzi o potencjalne spadki i mogą one w najbliższych dniach czy też tygodniach postępować. Jeśli chodzi o ilość aktywnych wież wiertniczych, to po 2 tygodniach wzrostu w ubiegły piątek okazało się, że ich liczba spadła o 7 sztuk. Nie jest to zbyt dobra informacja dla scenariusza spadkowego na ropie WTI, jednak dużo zależeć będzie od tego, jak w najbliższy piątek będzie wyglądała sytuacja. Jeżeli znów dojdzie do spadku tej ilości aktywnych wież wiertniczych, to na pewno zaczną pojawiać się głosy o tym, że być może ten wzrost aktywności w drugiej połowie roku w związku z wzrostem cen ropy w drugim kwartale może nie mieć miejsca, ponieważ już teraz znajdujemy się na poziomie około 50 dolarów za baryłkę, czyli bardzo niskim poziomie i mało opłacalnym dla wydobycia ropy z łupków. Jeśli chodzi o wielkość zapasów ropy w USA, to po 2 tygodniach wzrostów właściwie bardzo podobna sytuacja jak w przypadku ilości aktywnych wież wiertniczych. Po 2 tygodniach wzrostów mamy do czynienia z pierwszym spadkiem i powrotem właściwie do trendu, który miał miejsce wcześniej. Warto jednak wspomnieć o tym, że zapasy ropy znajdują się obecnie o około 100 milionów baryłek powyżej średniej dla obecnego okresu, czyli tych zapasów jest naprawdę bardzo dużo i nawet takie sezonowe spadki nie mają tutaj bardzo dużego znaczenia, ponieważ jeżeli minie sezon wakacyjny, może dojść do ponownej odbudowy tych zapasów w kolejnych tygodniach. I na koniec analiza techniczna ropy WTI. Obecnie doszło do wybicia tego wsparcia, które znajdowało się w okolicach 51 dolarów za baryłkę. Katalizatorem były okolice 50,5 dolara. Dotarliśmy do 61,8% zniesienia Fibonacciego wzrostów, które miały miejsce w marcu, kwietniu i maju. I naszym zdaniem, jeżeli dojdzie do przełamania tego poziomu, czyli zejdziemy poniżej 49 dolarów i 85 centów za baryłkę w cenach zamknięcia świec dziennych, to należy spodziewać się zejścia w okolice 42 dolarów za baryłkę i to jest nasz scenariusz bazowy dla rynku ropy na najbliższe tygodnie.
Przejdźmy teraz do kolejnego surowca, czyli do miedzi. Pozycja spekulacyjna po 6, a właściwie 7 tygodniach spadków z rzędu odbiła nieznacznie i mamy tutaj do czynienia z pokrywaniem pozycji krótkich, jednak w średnim terminie także uważamy, że może dojść do dalszych spadków cen miedzi. Przepraszam, tutaj wcześniej wkradł się jakiś wykres z poprzedniego tygodnia, jednak widzimy, że mieliśmy do czynienia z korektą wzrostową w okolicy 38,2% zniesienia Fibonacciego całości tych spadków, które miały miejsce w maju, czerwcu i na początku lipca. I obecnie powracamy do spadków. Nie wykluczamy, że może tutaj dojść do korekty ABC, czyli być może do wyjścia w okolice 265 centów za funt miedzi i wtedy nastąpi powrót do spadków, zejście na dołki, czyli do poziomu 240 centów za funt, a nawet ich przełamanie i zejście jeszcze w tym roku do poziomu 215 centów za funt miedzi. I na koniec płody rolne. Jeśli chodzi o soję, to mamy do czynienia z dość wyraźnymi spadkami, jednak są one teraz w części znoszone. Możliwe jest podejście w okolice 1020 centów za buszel, po którym jednak powinno dojść do kolejnej fali spadkowej i zejścia w okolice 985 centów za funt, czyli do poziomu, o którym wspominaliśmy w ubiegłym tygodniu. Jeżeli doszłoby do wybicia właśnie tego poziomu 985 centów za funt, to kolejnym przystankiem powinny być okolice 965 centów, gdzie znajduje się 61,8% zniesienie Fibonacciego wzrostów, które miały miejsce w drugiej połowie czerwca. Natomiast jeśli chodzi o sytuację fundamentalną, to na pewno warto wspomnieć, że bardzo dużo płodów rolnych importują Chiny, między innymi import kukurydzy był najwyższy od 2005 roku. Bardzo dużo pszenicy było importowane, bo był to ósmy z rzędu miesiąc, w którym pszenica była importowana do Chin. Także jeśli chodzi, odnotowywał wzrost ten import w Chinach, więc tutaj wsparcie ze strony chińskiej jak najbardziej dla surowców, jednak poprawiająca się pogoda może wpływać negatywnie na ceny. A tutaj mamy wykres kakao, które dotarło do szczytu z września 2014 roku i Wyjście powyżej poziomu 3400 punktów wydaje się bardzo mało prawdopodobne. Potwierdzeniem potencjalnego spadkowego scenariusza będzie jednak dopiero przebicie tej wzrostowej linii trendu widocznej na wykresie. Jeżeli do tego dojdzie, to naszym zdaniem jak najbardziej możliwe będą zniżki co najmniej w okolice 3200 dolarów i naszym zdaniem nie należy nawet wykluczać zejścia w okolice 3030 dolarów za tonę kakao. I na koniec jeszcze wykres pszenicy, który pokazywaliśmy wcześniej. Wskazywaliśmy na możliwe spadki w okolice 550-555 centów za buszel. Doszło nawet do dużo głębszej korekty i obecnie znajdujemy się w okolicach, a nawet poniżej 61,8% zniesienia Fibonacciego wzrostów, które miały miejsce w drugiej połowie czerwca. Jeżeli nie uda się szybko powrócić powyżej tego poziomu, to scenariuszem bazowym powinno być zejście w okolice 490 centów za buszel pszenicy w najbliższych tygodniach. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji na rynkach towarowych i zapraszam do odwiedzania portalu nonstoptms.pl.